Portal W R C kropka P L.
Zgodnie z zapowiedziami ku uciesze mieszkańców, karuzela przy ulicy jedenastego listopada dwadzieścia w Wągrowcu została otwarta. W uroczystym otwarciu udział wzięli inwestorzy, starosta, burmistrz, radni oraz zaproszeni goście.
Drodzy Państwo, doczekaliśmy się także oczywiście. Zaczynamy naszą oficjalną część otwarcia. W imieniu inwestorów Karuzela Holding oraz Funduszu Mitiska mam zaszczyt powitać wszystkich Państwa na uroczystym otwarciu Centrum Handlowego Karuzela w Wągrowcu. Szanowni Państwo, miejsce, w którym dziś się znajdujemy, to największe centrum handlowe w regionie. Karuzela Wągrowiec otrzymała pozwolenie na budowę wiosną dwa tysiące dwudziestego roku, a prace ziemne rozpoczęły się jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Koncepcję i projekt architektoniczny przygotowała poznańska pracownia architektoniczna A P I. Generalem, generalnym wykonawcą obiektu jest firma Demoko. Dziś trudno uwierzyć, ale niespełna rok temu to miejsce nie przypominało jeszcze nawet placu budowy. A dziś Centrum Handlowe Karuzela Wągrowiec to jednopoziomowy budynek o powierzchni ośmiu i pół tysiąca metrów kwadratowych, w którym działać będzie trzynaście lokali. Ich najemcami są długo wyczekiwane marki w mieście, takie jak Action, Deichmann, Pepco, Deals, Rossmann, Kik, Sinsay, Teddy, Martes Sport, Media Expert, Big Star oraz już wkrótce otwarty zostanie Jubiler Briu i już za chwilę również operator spożywczy Lidl. Co ważne, dla zmotoryzowanych klientów centrum handlowego przygotowanych zostało ponad dwieście miejsc parkingowych. Karuzele jako sieć centrów handlowych to innowacyjny projekt deweloperski obejmujący obiekty zlokalizowane w różnych częściach Polski, których powierzchnia waha się od dwóch do aż trzydziestu tysięcy metrów kwadratowych powierzchni najmu. Łączna powierzchnia handlowa sieci Karuzela na koniec tego roku wyniesie aż sto czterdzieści tysięcy metrów kwadratowych. Parki i galerie handlowe pod wspólną nazwą charakteryzują się przede wszystkim doskonałą lokalizacją. Większość z nich znajduje się w ścisłym centrum miast przy skrzyżowaniu głównych arterii komunikacyjnych. Obiekty Karuzela są często pierwszymi i jedynymi parkami bądź galeriami handlowymi w mieście lub regionie z wyraźnym zapotrzebowaniem na znane sieciowe marki i popularne produkty. O zabranie głosu poproszę teraz starostę wągrowieckiego, pana Tomasza Kranz. Brawa.
Inwestycja, która ma przybliżyć mieszkańcom Wągrowca możliwość dokonywania zakupów w znanych markach, ale w związku z tą inwestycją również oczekiwania. Oczekiwania mieszkańców regionu, że bliskość wpłynie na cenę towarów, które będziemy mieli do dyspozycji i będziemy mogli z nich korzystać. Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu samorządów powiatu wągrowieckiego, w tym gminy wiejskiej Wągrowiec, pogratuluję inwestorom inwestycji, inwestycji, która w tak szybkim tempie powstała i upiększa miasto Wągrowiec. Szanowni Państwo, dziękuję również za wybranie Wągrowca jako miejsca, w którym inwestujecie. Są to również nowe miejsca pracy, źródło dochodu dla naszych mieszkańców. Życzenia na przyszłość. Życzę, aby centrum handlowe się rozwijało, a mieszkańcy powiatu wągrowieckiego mieli ciągły dostęp do towarów najwyższej jakości. Szanowni Państwo, jeszcze raz proszę przyjąć gratulacje i podziękowanie inwestorom za wybranie powiatu wągrowieckiego na swoją inwestycję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie za piękne słowa naszemu staroście, panu Tomaszowi Kranz, a kolejny przemawiać będzie burmistrz miasta Wągrowca, pan Jarosław Berendt. Zapraszamy.
Faktycznie dzisiaj to historyczny moment, kiedy możemy się spotkać tu, gdzie jeszcze rok temu była trawa i ściernisko. Dzisiaj mamy przepiękny obiekt, gdzie możemy się szczycić jako mieszkańcy Wągrowca tym, że właśnie w tej części miasta, tak dynamicznie rozwijającej się, powstał obiekt, powstała galeria. Pierwszym takim symbolem to był właśnie McDonald's i kiedy pojawił się jego, jego logo, niektórzy, niektórzy mieszkańcy mówili, teraz czas, panie burmistrzu, na kolejną firmę, na, na kolejną e, restaurację o światowej marce. Dzięki temu, że powstała tutaj karuzela, e, Wągrowiec stał się już miastem i staje się miastem bardzo dynamicznie rozwojowym. Dziękuję wszystkim, którzy byli w ten projekt zaangażowani. Dziękuję przede wszystkim Tadziowi, gdzie wspólnie e, rozmawialiśmy wielokrotnie godzinami, żeby doprecyzować pewne kwestie związane z projektem. Dziękuję inwestorom, dziękuję wszystkim wykonawcom, że coś takiego pięknego i ładnego w naszym mieście powstało. A odbiorcom ostatecznym życzę niskich cen. Wszystkiego dobrego.
W imieniu inwestora zapraszam dwóch panów, pan Grzegorz Pękalski oraz Janusz Botorek.
Dzień dobry Państwu. E, ja może opowiem trochę o historii tego obiektu, bo między nami dwoma akurat się zdarzyło tak, że ja ten pro, projekt tutaj prowadziłem. Kolega opowie trochę o historii karuzeli, tak może będzie składniej. Pojawiłem się tu w Wągrowcu sześć lat temu, e, szukając miejsca na wtedy jeszcze mały obiekt, bo myślałem o sześciu, sklepu, sześciu sklepach plus stokrotka, ale trafiłem do pana Pinkowskiego. Z nim zacząłem negocjacje, z nim zacząłem się dogadywać. No i zaczęliśmy e, wstępne ustalenia, wstępne koncepcje, z, zaczęliśmy wstępne rozmowy z miastem. Czas się trochę dłużył i po drodze e, udało mi się przekonać McDonalda. Jak udało mi się przekonać McDonalda, to wiązało się to tym, że musieliśmy zmienić plan tutaj. Poszliśmy do miasta, wtedy tej innej ekipy, i nie spotkało się to z dużą przychylnością, że chcemy tu otworzyć McDonalda. Zaczęły się długie negocjacje, zaczęły się rozmowy, zaczęły się dyskusje. Też e, w czasie wszystko zaczęło się rozciągać, ale jakoś udało nam się e, dojechać do końca i zaczęliśmy pracę już konkretnie nad projektem. Zaczęliśmy rozmowy z najemcami. W naszej branży jest to trochę tak, że my pracujemy, tej roboty nie widać. A samo wybudowanie tego centrum, to mówimy, że to już jest taka wisieńka na torcie. Nikt nie widzi tych naszych negocjacji, pracy z urzędem, pracy z najemcami, ale na dzisiaj mają Państwo tą wisienkę tutaj w Wągrowcu. Mają, mam nadzieję, że, że obiekt ten posłuży mieszkańcom Wągrowca i okolicznych gmin i nie będą już musieli jeździć do Poznania czy innych miejscowości, tylko jest tutaj dwunastu czołowych najemców w Polsce, plus Lidl, plus McDonald's. Wydaje mi się, że na ten moment dla regionu super obiekt. Chciałem też podziękować w tym wszystkim panu burmistrzowi, bo i jego, jego ludziom, całemu urzędowi. Potem była duża przychylność dla tego obiektu. Wszystkie uzgodnienia, wszystkie pozwolenia szły bardzo sprawnie. Chciałem podziękować wszystkim, e, wszystkim osobom, które były związane z tym, e, z tym obiektem, bo każdy zostawił tutaj e, swój czas, e, każdy tutaj włożył swoją cegiełkę. Mam nadzieję, że ten obiekt będzie służył. Życzę, życzę wszystkim najemcom przede wszystkim też dobrych obrotów, a mieszkańcom, klientom życzę niskich cen. Dziękuję bardzo.
Mili Państwo, ja mam powiedzieć dwa słowa na temat firmy. Historia nie będzie długa, bo firma też długo nie działa. To jest ostatnie dziesięć lat, kiedy z Januszem założyliśmy tą firmę i postanowiliśmy realizować takie i podobne obiekty w całej Polsce. Zapewniam Was, jakbyście zaczęli na dziesięć lat temu, nie dawalibyście nam dużo szans na sukces.
Dobra, ja, ja przerwę tutaj, bo jako ciekawostkę powiem, że siedzieliśmy po przeciwnych stołach, bo ja byłem najemcą, a on był wynajmującym. I ciągle żeśmy się sprzeczali o czynsze, o powierzchnię i o wszystko. I potem jakoś czas przyniósł, że e, zaczęliśmy razem e, jako Karuzela e, ten biznes.
A to nie znaczy, że się nie sprzeczamy jeszcze, e, ale jak to w małżeństwie, w partnerstwie zawsze potrafimy znaleźć rozwiązanie. E, Jak powiedziałem, Karuzela Holding istnieje od dziesięciu lat i Wągrowiec jest dziewiątym obiektem, który otwieramy w przeciągu tego czasu. W międzyczasie dzięki również inwestorom z Belgii udało nam się znacznie poszerzyć nasz zakres działania. Dzięki temu również tylko w tym roku udaje nam się otworzyć trzy obiekty. Pierwszy na początku roku otworzyliśmy już w Puławach, to jest ten drugi obiekt i trzeci w ciągu kilku miesięcy w Kołobrzegu. Karuzela Holding to w większości podobne obiekty jak ten. Wągrowiec jest dla nas, przyznam, najmniejszym miastem, w którym otwieramy obiekt, ale i potencjał tu jest naprawdę duży, a przede wszystkim przychylność. Ja bezpośrednio nie, nie uczestniczyłem w tym projekcie, ale zapewniam Państwa, że te projekty powstają tylko tam, gdzie jest przychylność nie tylko ze strony starostwa, nie tylko ze strony Urzędu Miasta, ale również ze strony mieszkańców. Kiedy jest taka potrzeba, to wszystko płynie i idzie bardzo, bardzo sprawnie. Mam nadzieję, że ten obiekt będzie dużo dobrze służył mieszkańcom. Oczywiście można trywializować, powiedzieć, że to jest tylko obiekt handlowy. W skali życia miasta czy, czy jego mieszkańców to nie jest coś nadzwyczajnego. I tak też uważam, ale myślę, że to jest jakaś jedna z cegiełek, która współtworzy miasto i daje szansę mieszkańcom robienia zakupów i znalezienia czegoś nowego, nowego w tym miejscu. Dziękuję uprzejmie i mam nadzieję, że obiekt będzie dobrze służył mieszkańcom.
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie panom Grzegorzowi Pękalskiemu oraz panu Januszowi Botorek. A następnie głos zabierze w imieniu generalnego wykonawcy firmy Demoko pan Artur Pluta. Zapraszamy.
E, witam wszystkich Państwa w imieniu generalnego wykonawcy Democo Poland. E, cieszymy się, że w naszym portfolio możemy zapisać kolejną ważną inwestycję, ważną z punktu widzenia lokalnej społeczności na pewno. E, nie ukrywam, że inwestycja e, powstawała w bardzo e, trudnym, wymagającym okresie, szczególnie w aspekcie otoczenia gospodarczo-ekonomicznego, przy e, ograniczonym, przy ograniczonych możliwościach w zakresie łańcuchów dostaw, e, przy ograniczonych zasobach ludzkich, przy niespinających się budżetach. No ale udało się, udało się szczęśliwie doprowadzić ją do końca i e, zrealizować w terminie zgodnym z oczekiwaniami inwestora, co nie ukrywam nie jest dzisiaj standardową praktyką na rynku budowlanym. Szczególne podziękowania w tym aspekcie dla całej kadry inżynierskiej i menadżerskiej, zarówno ze strony inwestora, jak i ze strony Democo, dla kolegów, którzy no, wychodzili z siebie, żeby to wszystko wyszło jak należy. Jak widać i pewnie, pewnie należy mieć taką nadzieję, bez jakichś kompromisów jakościowych, żeśmy tutaj tą inwestycję zrealizowali. No i mam nadzieję, że się będzie dobrze, owocnie i bezusterkowo eksploatować, a, a wszyscy najemcy będą e, za, rozwijać swoje biznesy i, i żyję nadzieją, że, że będziemy dalej współpracować z inwestorem. Także dziękuję wszystkim jeszcze raz za, za pomoc w realizacji tej inwestycji i życzę e, udanej, e, udanych zakupów. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie panu Arturowi Plucie, a następnie uroczyste poświęcenie przez księdza proboszcza Witolda Chmielewskiego. Zapraszamy.
I ja przyłączam się do tych wszystkich gratulacji dla wykonawców, inwestorów. Mam nadzieję, że to będzie służyć też dobrze tym mieszkańcom, nie tylko tej części Wągrowca, ale całego miasta i pewnie powiatu, bo tak będą zjeżdżać z każdej strony. Jak jeszcze będzie lepszy dojazd od obwodnicy, to już będzie wszystko dobrze. Nie wiem, czy to było świadomie, czy nieświadomie, ale dzisiaj w kościele obchodzimy święto świętych archaniołów Gabriela, Rafała i Michała. Michał to jest ten, który walczy ze złem, ze smokiem.
Gabriel ten, który jest zwiastunem dobrej nowiny i przynosi dobre wieści, a Rafał to ten, który prowadzi w pielgrzymce życia, opiekuje się, opiekuje się i troszczy. Życzę więc, żeby te wszystkie łaski Boże przez pośrednictwo świętych archaniołów też dotyczyły tych, którzy tutaj będą pracować i tych, którzy tutaj będą tworzyć to środowisko dla ludzi. Święcimy nie tyle same obiekty, chociaż one są piękne i, i pewnie dziełem sztuki wykonawców, architektów. Błogosławimy temu, co się tutaj będzie działo, aby zawsze tu było dobro między ludźmi, życzliwość, wzajemna troska o siebie. A te niskie ceny niech dotyczą tych, którzy szczególnie borykają się z trudami życia, a zakupy, jak my wszyscy, robić musimy. Módlmy się więc. Boże, troskliwy Ojcze, Ty powierzyłeś ludziom ziemię i jej owoce, aby swoją pracą zapewniali wszystkim udział w dobrach przez Ciebie stworzonych. Błogosław wszystkich, którzy będą przychodzić do tych pomieszczeń. Niech sprawiedliwie i z miłością zajmują się kupnem i sprzedażą. Niech się przyczyniają do wzrostu wspólnego dobra i do rozwoju doczesnej wspólnoty ludzi przez Chrystusa, Pana naszego. Bóg, dobry Ojciec, który nakazał, aby każdy człowiek miłował swojego bliźniego i aby brat we wszystkim pomagał bratu, niech łaskawie spogląda na was i na wszystkich, którzy tutaj będą przychodzić, pracować, wykorzystywać swój czas i siły. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Poświęcimy ludzi i te miejsca. Was też zapłać.
Dziękujemy serdecznie księdzu proboszczowi Witoldowi Chmielewskiemu. A teraz nadszedł czas na długo oczekiwany moment, czyli uroczyste przecięcie wstęgi. Zapraszamy na scenę pana burmistrza Jarosława Berenta, pana starostę Tomasza Kranz, inwestorów pana Janusza Botorek, Marcina Krzyżowskiego oraz Tadeusza Klebeko. Zapraszamy również w imieniu generalnego wykonawcy pana Artura Plutę.
Otwarcie karuzeli to liczne promocje. W specjalnym namiocie firma Rossmann przygotowała specjalną ofertę dla kobiet. Klientki sklepu mogły wykonać darmowy makijaż lub zrobić paznokcie.
Drogeria Rossmann, to już kolejny sklep w Wągrowcu. Oczywiście w tym parku handlowym Karuzela nie mogło nas również zabraknąć. I w dniu dzisiejszym przygotowaliśmy dla Państwa wiele promocji. Oprócz oczywiście oferty promocyjnej, tylko tutaj w tym miejscu specjalna oferta promocyjna w gazetkach, gazetki przy wejściu tutaj do drogerii. No i specjalne otwarcie to specjalne atrakcje, czyli duży namiot Rossmanna. Ja przygotowaliśmy dla kobiet, głównie dla kobiet darmowy makijaż, to również darmowe manikir, badanie skóry. To wszystko za darmo, wystarczy zostać klientem drogerii Rossmann. Czyli wystarczy paragon, wystarczy dowolny zakup i te całe atrakcje, ten cały pakiet atrakcji nasi klienci mają za darmo.
Swoją bogatą ofertę połączoną z licznymi promocjami zaprezentowały też pozostałe sklepy.
Dzisiaj w Parku Handlowym Karuzela otwieramy swój sto pięćdziesiąty dziewiąty sklep, w którym możecie Państwo zakupić w supercenach słodycze, kosmetyki, chemię gospodarczą.
Karuzela i pobliski McDonald's to miejsce, które z pewnością będzie przyciągać mieszkańców Wągrowca i okolicy.